Jesteśmy z Borysem Mańkowskim przed K S W dwadzieścia. Borys, takie pytanie najważniejsze, jak się czujesz teraz tutaj przed walką fizycznie? Czy przygotowania przebiegły tak jak planowałeś? Wszystko ok?
Znaczy jak w chwili obecnej, obecnej czuję się fantastycznie <laughs> i nawet mimo, że to jest Rafał Moks, to się już nie mogę doczekać walki.
Mhm. I powiedz, czy mógłbyś powiedzieć więcej właśnie o tym, jak wyglądały, jak wyglądał twój trening do tej walki? To znaczy mam na myśli głównie kluby poza Ankosem, czy ewentualnie się gdzieś jeszcze przygotowałeś, sparowałeś i ogólnie, jeżeli coś ci przychodzi do głowy na ten temat.
Znaczy wiadomo, no trzy i pół czwarte <laughs> treningów powiedzmy zrobiłem w Ankosie. Byliśmy na jednym wyjeździe u Zbigniewa Tyszki w Pirania, w Pirania Gdynia, jakby trochę dźwigni na nog, na nóg, ob, obron dźwig, położy się trochę przeciwko dźwigni na nogi. I poza tym raz w tygodniu chodziłem do klubu bokserskiego, trochę posparować sobie z chłopakami i trochę w Czerwonym Smoku również.
Mhm. A powiedz właśnie, czy, bo ty jesteś, prawda, dobrym zawodnikiem parterowo, co pokazałeś między innymi w walce z Peterem Sobotą i czy właśnie taki jednorazowy wyjazd do, właśnie do Zbiego Tyszki na przykład, czy czujesz, że on faktycznie ci coś daje, czy to jest tak bardziej dla pewności psychicznej, żeby te dźwignie na nogi?
Znaczy myślałem też, ogólnie myślałem nad tym, że taki wyjazd, mówię, no kurde, co, co mi to da, jak na, na dwa dni zrobić cztery treningi, ale zaskoczony jestem, bo naprawdę mi dużo dał i powiedzmy tak, trzy, uczyliśmy się tylko tak naprawdę trzech obron, nic więcej nie chciałem, żadnych zbytnich jakichś tam ataków, wiadomo, że coś tam ponagrywać do domu, żeby się potem pouczyć, coś tam, coś tam przerobiliśmy, ale głównie uczyliśmy się trzech rzeczy, oni po prostu, ba, bardzo byłem zadowolony z tego, że po prostu trzech gości mnie dojeżdżało cały czas, a cały czas atakowali mnie na te nogi, cały czas mogłem sobie wychodzić, uczyć się, także no, a robiłem z najlepszymi w Polsce, także dużo, dużo dał ten wyjazd, mimo że to były tylko dwa dni.
Właśnie, jeżeli chodzi o twój boks, bo zauważyłem ostatnio, że w każdej walce coraz więcej z tego boksu, coraz śmielej po prostu, wiesz, zmieniasz te poziomy, poruszanie, wszystko. Czy to jest kierunek, w którym ty chcesz iść, że czujesz, że boks to jest coś, co ci naprawdę fajnie teraz zaczęło wychodzić, czy to jak tak traktujesz to jako taki dodatek?
To znaczy stójkę zawsze lubiłem, ostatnimi czasy coraz bardziej, a szczególnie od tego roku, gdzie po prostu przyjechał do Poznania Łukasz Rajewski i mój, mój rówieśnik, a według, według mnie jest to najlepszy trener od stójki i to w, w każdej płaszczyźnie, czy to nogi, czy to ręce, czy po prostu wszystko. Według mnie miałem do czynienia naprawdę z wieloma trenerami, a, a jestem zaskoczony, gdyż jest to facet, który jest w moim wieku, a naprawdę ma taką wiedzę przeogromną i tyle wkłada roboty dla mnie, nie oczekując ode mnie nic, tak naprawdę po prostu wkłada pełno roboty, żeby mnie szkolić po prostu w tej stójce. Jestem bardzo zadowolony i od tego roku można powiedzieć, że nie podoba mi się stójka, tylko zakochałem się dosłownie w tej stójce i widzę po prostu, że z dnia na dzień są coraz, coraz lepsze efekty i tak dalej, dlatego No dążę do tego, żeby móc tłuc, tłuc tą wiarę. <laughs>
No właśnie, znasz, znasz też dobrze Rafała, prawda? Nawet bardzo dobrze. I prawdopodobnie masz jakąś wizję tego, jak on wyjdzie do ciebie, co będzie chciał ci zrobić takiego. I czy masz jakąś już wstępną wizję, ja, ja, co on, co on będzie robił tobie w, w tej walce?
Znaczy, no kurde, wiem, że może mieć parę planów i właśnie tak naprawdę można, może wyjść tak, że i będziemy się bić w stójce i może dążyć do parteru. Nie wiem, no kurde, zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie.
Rozumiem. Ostatnie pytanie, czy spodziewasz się jakichkolwiek problemów z wagą, z czymkolwiek jeszcze przed galą, czy już wszystko jesteś spokojny?
Przed chwilą się ważyłem, mam dwieście pięćdziesiąt gram jeszcze nadwagi, a mamy godzinę piętnastą, trzy godziny jeszcze do wagi, także wszystko zejdzie. Wiadomo, chciałem mieć te dwieście nie do wagi, żeby móc coś zjeść, no ale niestety no, nie jemy, czekamy i potem myślę, że nadrobimy to wszystko.
Dobra, dzięki za wywiad i udanej walki jutro, to znaczy efektownej walki, bo to...
Udanej, dobrze, dobrze. <laughs> Dzięki, dzięki wszystkim, pozdrawiam.
Dzięki.